Naszą wycieczkę rozpoczynamy w Suchej Beskidzkiej. W samym sercu stolicy powiatu, położonym w połowie drogi między dwoma obiektami, wokół których od wieków skupiało się życie osady, zamkiem i kościołem parafialnym. Symbolem rynku jest najpopularniejszy chyba zabytek miasta, piękna drewniana karczma Rzym, w której, jak o tym pisał nasz wieszcz Adam Mickiewicz w baladzie Pani Twardowska, Mefistofeles zastawiał sidła na pana Twardowskiego. Obu jej bohaterów zobaczymy także na fontannie ustawionej na rynku w dwa tysiące piątym roku przy okazji obchodów sześćsetlecia miejscowości. Zespół kościelno-klasztorny to obok zamku oraz karczmy Rzym najcenniejszy zabytek stolicy powiatu. Suską parafię i pierwszy tak zwany stary kościół w Suchej ufundował na początku siedemnastego wieku Piotr Komorowski, ówczesny właściciel osady. Oprócz niego w skład zabytkowego zespołu wchodzą budynek dawnego klasztoru kanoników regularnych laterańskich, obecna plebania, trzy ocalałe kaplice przykościelne, pierwotnie było ich siedem, oraz dominujący w krajobrazie duży, nowy kościół. Przepięknie położone na północnym stoku Magórki osiedle Przysłop to miejsce wyjątkowe. Stykają się tu granice trzech miejscowości: Zawoi, Stryszawy i Grzechyni, a wokół rozpościerają się wspaniałe widoki na okoliczne szczyty na czele z królową Beskidów, Babią Górą i majestatyczną Policą. Ponad zachodnią częścią osiedla Przysłop, należącą do Stryszawy, stanął przed kilku laty nowoczesny hotel Beskidzki Raj. W tutejszej restauracji można odpocząć po trudach wędrówki, a z tarasu przed wejściem obejrzeć kolejną piękną panoramę.
Trasa spod Karczmy Rzym w Suchej Beskidzkiej, na, biegnąca na Przysłop, później przez Stryszawę do Suchej Beskidzkiej, do Karczmy Rzym. Jak widać na profilu, składa się z jednego długiego podjazdu i zjazdu. Trasa biegnie drogami asfaltowymi i później z szerokimi szutrowymi drogami leśnymi. Na podjeździe mamy panoramę Suchej Beskidzkiej. Trasa jest ciężka kondycyjnie, ale łatwa technicznie.
Weź coś tam jeszcze poklikaj. Przyroda to jest. Działa?